Siemano, z tej strony Kubik i witam was w piątym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Dzisiaj jest piąty dzień, czyli piąty odcinek wbijania Colta. Pierw sobie przed, przed za rozpoczęciem pierwszej gry muszę odebrać sto kredytów do Stu. Możemy lecieć. Jak sobie tak grałem przed odcinkiem, to powiem szczerze, dobrze mi rundki szły, dobrze grałem. Nawet powiem, że w niektórych akcjach tryhardowałem, ale czy tak będzie na odcinku, nie wiem. Trzeba zobaczyć, bo tu gdzieś ten Mortis chodzi. Najprawdopodobniej. Nie, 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 zagapiłem się. Błagam, nie. Jest! Jedno H P. To był chyba naprawdę mocarny strzał. Już myślałem, że zginę. Sobie tutaj nitę podejdę. O, o, jest. A jednak ona tutaj waleczna. No i Lipton. Plus trzy pucharki, łatwo. Dobra, dzisiaj muszę naprawdę wbić tego Colta, bo ja przedłużam po prostu to przez tyle odcinków. Przez pięć odcinków przedłużyłem tak, że nadal nie biłem Colta, ale już mam dwudziestą drugą, bo wbiłem sobie jedną rangę wyżej przed odcinkiem. Ty kurna beta. Ty potworze, ci pokonam. Forex Plot ma na imię. Co to jest w ogóle za imię? Dziwne. Ale dobra. Spróbuję prze, jakby odebrać te dwa tutaj. O. Te, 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 te skrzyneczki dwie. Mam nadzieję, że nikt mi nie przeszkodzi w tym. Nie, nie! Gdyby nie to, że jest ochrona na jeden, to bym już pewnie zginął. Nie no, ja zginę. Gin, no nie! Dobra, plus trzy. I pięćset dwadzieścia do karnetu zadymiarskiego. Let's go z kolejną rundką.
Teraz trzeba, nie, moż, nie można tego zlamić. Jest! Trafiłem ją. Nie, nie, nie! No ale się nie da! Ja chyba naprawdę będę musiał odpuścić i po prostu iść od razu na środek, bo trudno. Będzie tak, no, przy krzakach uzbierać skrzynki. Bym sobie tamtą wziął, no kusi, kusi. Tylko tak, tamtego kolta bym musiał. O, jednak nie. Kolcik musi odejść, to wtedy pogadamy. Colt versus Colt. Oczywiście, że ja wygrałem. Jednak się nie poddaję, gościu. No ale spróbuję sobie tego dojechać. Ała, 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 ała. Waleczny. Sam w sobie. Ale ja nie pozwolę mu o... Nie. Gościu, masz ewidentnie przesrane. Aha. Dobra. Jeden H P. Jak to jest możliwe? Czy tu nikogo nie ma? Żeby to znikło pierw, bo ja mi to dużo zadaje. O Jezu, nie, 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 nie. Tam się klepią. Ale tu ktoś jest. Max. A tam Colt. Aha, X D. Ale kurna kidos, no. Idzie się sam zabić, no co za no skill. Nie wiem, czy to był bot, czy kto, ale dziwne. O kurde. Nie ma podjazdu. Ale szybko, szybko mi zadaje H P. Kurna, jakie lagi. Jestem otoczony, no. Nie, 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 nie. O! Jo, bratku, o Jezu. Dobra, drugie miejsce, łatwo. Ja, o Jezu, Jezu. Gdyby nie było, nie było tego dymu, łatwo by było wygrać. Co mamy do odebrania?
Aha. Star drop, star drop. I rzadki. Dobra. O, dwudziesta trzecia ranga już. Klasa znaczy. No, będę mówił ranga, no. Klasa, ranga to to samo prawie. Dobra. Let's go. Pyk. No nie, no ty bo zasrany, bo. Bosro. Nie, nie! Jezus Maria, no. Żyć nie umierać, minus jeden. Dobra. Trzeba tą skrzyneczkę sobie pokonać. I teraz a sobie tutaj zadam damage. Żeby być pod ochroną, bo tutaj może nieźle. O Jezu, nie, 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 nie. Ja teraz nie mam, nie mam gdzie wyjść. Nie, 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 nie. Mint, kurna mać! Debile, no. Kolejny minus jeden. Już pewnie bym wszystkie rundy przegrał, gdyby nie było tego ochrony na jeden H P. Nie wiem, jak to się nazywa, chyba ochrona, no jakaś tam aniołowa, nie wiem. Um, nie wiem, nie jestem pewien, czy to jest tylko na aniołach, czy, czy też na demonach też. Jeśli chodzi o wybieranie. Dobra. Ja teraz same skrzyneczki zbieram. No Nita, no z... dobra, nie. Niedźwiedzia łatwo z niedźwiedziem. Giń, pasożycie ty jeden. No teraz nie odpuszczaj. Do... A może jednak? No nie no, trzeba ją dojechać ewidentnie. Perfekt! I co, było się zaczynać? Nie. Nie warto. Emz.
Dużo jej zadałem. Gdybym nie zlamił, tylko dalej przed, no, na wprost nie zakręcał, nie zawracał, no to bym ją może pokonał. Chyba że ja bym zginął. Dobra, żyję. No już nie ma wyjścia. Pyk. Nie wiem, po co użyłem ulta, ale dobra. Jestem numerem jeden. Wiedziałem, że to kto... Nie, nie, nie wiedziałem, ale no. Czułem, czułem, że ktoś tu może być. Plus dziesięć, pięknie. Dobra. Sobie na początku skrzyneczki tylko. Tylko skrzyneczki. Chyba że tutaj ma no, mało H P, no to można ewidentnie coś tu wykombinować. Dobra. Ja teraz uciekam. Tego Surge'a trzeba dojechać. O! Nie, nie. To jest podpucha, ja to wiem. Co za baran. Nina. Nie. Już jest po mnie. Aha. Dobra. Nie. Nie, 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 błagam. Chociaż na plus. Jest plus jeden. Chociaż tyle. Dobra, pięćdziesiąt tego punktów mocy. Tutaj długo się ładuje i co będzie? Tysiąc monet. No, ładnie. Dobra, sto X P i lecimy dalej. Dobra. Jestem ciekaw, ile już mam pucharków na kolcie.
Dobra. Tu jest grom. Grom, łatwo z gromem. Tylko żebym nie zginął. Łatwo. Aha. Gdyby nie ochrona, bym zginął. Chyba że mi zostało po prostu jedno H P. Tu chyba już zginął ktoś. To ja sobie wezmę jeszcze te dwa. I lecę dalej po dalsze osóbki. Pyk, pyk. Pyk. Kolejna. I wielkie starcie. Teraz tam widziałem kogoś, więc... O Jezu, dziesięć. No nie będzie jakoś trudno. Dobra, mam ulta. Ale to zrobiłem. I jedno H P, zakończona rundka z jednym H P. I dwudziesta czwarta klasa, zaraz dwudziesta piąta. Dobra, dobra. Mm, tam jest B i Spike. Spike'a bym mógł z ukrycia spróbować dojechać. Spike. Nie udało się. Ale tego tutaj. Pyk. Nie dał rady, ale prawie. Tutaj gdzieś on jest. Trzeba go dojechać. Albo sobie jednak odpuszczę i sobie zabiorę z tą skrzyneczkę. Tu jest ból. Na daleko nie, bo w o nie. Nie. Ale czwarte miejsce to na plus będzie. No, czwarte miejsce, sześć plus jeden. Tylko sobie zobacz. O. Yy, kolcik.
Watch out, here I come.
I dziesięć to będzie dwudziesta piąta, spoko. Tylko sobie jeszcze tutaj jakoś pozmieniam. Spray może. To ten, ten to jakiś stary, no to inny wezmę. Yy, mogę to? Aha. Płatne.
Mm, mm, mm. Ten bym chciał, ale za trzydzieści gemów, no to gemów się nie opłaca. A sobie tego kupię. No to zostawię i ten tylko. Jakiś trzeba zmienić na inny. Poszukałbym czegoś za darmo. Chyba nic takiego już nie znajdę. Dobra, tam trudno. Eee, ten, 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 dobra, gram. Kolejna runda, let's go. Kto to jest? Ośmiobit? Ośmiobit jest wolny. Nie! Jest! Tak, żeby nie dostać. Dobra, to już zanika. Perfekto. Tam bym dał. O, jak idealnie. Nie no, nie będę. No team. No teaming. No teaming. No teamowanie nie ma. Nie, zlamiłem. O, ładny ten spray. Opłacało się. Walczyć do końca, jak mam zginąć, to przynajmniej w uczciwej walce, a nie ma, że, tem, że będę się teamował teraz z nim. Niech on sobie idzie po to, a ja ucieknę jakoś.
Nie no, ja muszę mu pokazać. Nie, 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 nie. No takie małe gówienko mnie rozwaliło. Dobra, plus siedem, plus dwa, dobra. Dziewiąta ranga i sobie teraz do dwudziestej piątej rangi wbiję. Kurde, spadł mi telefon. Yy, let's go. Bibi, Kit. Tu jest Kini, Kiny. Czy jak to się wymawia, nie wiem. Dobra, pyk, pyk, pyk. Tu jest Ruffs. A, o Jezu, ile mu H P to zabrało. Pyk, ging, no. Nie! Kit mnie. Kit mnie zaraz. Ale fart. Ale fart. Nie, no! Ja już nie mówiłem nic. Nic tego, tego nie było, nic nie mówiłem. Tutaj wracamy z powrotem do tego miejsca, gdzie zginęłem. I tego nie było. Powtórka, ja chcę rewanż. Perfekto. Bambik. Odwal się, typie, ode mnie. Nie. Nie. Dobra, żyję. Żyję, żyję. Na szczęście żyję. Nie wiem, do kogo mam podejść. Czy do tej szelki? Nie, no Edgar. Yo! Nie! A myślałem, że znów tak ugram to. Kurde, no nie no. Co ja tak z dwoma, dwa pucharki mi brakuje do... Do, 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 do dwudziestej piątej rangi i co, ja to tak zostawię? Nie ma opcji, muszę tu wbić. Przynajmniej dwudziesta piąta ranga na dzisiejszym odcinku, a już resztę się wbije na kolejnych, bo już jest dwadzieścia jeden minutek. Nie. Błagam. Nie. A, a, dobra, ja nic nie mówię, bo zaraz ginę.
I prawie było już dziesięć pucharków do zdobycia. Prawie zginęłem, prawie na minusie by było. Tam jest ten Edgar. Edgar, Edgar, Edgar. Sobie tą skrzyneczkę wezmę. I po El, El Primo pójdę sobie, bo ma zero. Albo tego śmiecia, co mnie uderzył tym swoim magicznym, magiczną bombą i mnie prawie wyeliminował. Ty, bo ja zaraz ginę. No ale nie no, dwóch na jednego. Niech tam gdzie się biją. Jo, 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 nie, nie. Nie. Nie! Już pewne, że śmierć. Ej, co jest? Ja żyję? Jak to jest możliwe? Nie, już myślałem, że go tak porobię, ale dobra. Jest dwudziesta piąta ranga wbita. Kończymy na dzisiaj, kończymy ten dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem po więcej takich filmików. A ja tutaj poodbieram karty i się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć.